Cześć, witamy Was na kanale SKG. Jest ze mną Wojtek.
I oczywiście Szymon Kowalski z SKG. Co nam dzisiaj pokażesz, Szymon?
Mamy dzisiaj bardzo fajną, tak, mamy takiego tele, którego już pewnie kilka razy gdzieś w sieci można było zobaczyć, ale jeszcze raz chciałem tak opowiedzieć, zebrać wszystko w całość.
Bardzo fajna gitara, widzę od razu.
To jest tele w takiej specyfikacji lat 60. bardziej. Wykonane z cedru. To jest takie drewno, które przypomina trochę sosnę. To jest, czy świerk, to jest iglaste drewno. To jest, w Stanach rosną tuje do takich rozmiarów, że one osiągają wielkość drewna, które można pozyskać.
I to nietypowe drewno dla gitary Telecaster.
Jest to na pewno do Telecastera jest nietypowe, wykorzystywane jest na topy do akustyków i to jest ich takie zastosowanie główne. Dosyć lekkie, ta gitara waży 2,8 kg mniej więcej. Bardzo rezonansowe, to jest w akustycznych instrumentach się sprawdza właśnie na topy, czyli ten element, który ma ten rezonans przenosić. I w gitarach solid body, no to używa się takich kawałków troszeczkę z szerszym usłojeniem, można je fajnie wyszczotkować, tak jak ta gitara jest właśnie szczotkowana.
Właśnie, powiedz kilka słów o tej technice, bo to widziałem po raz pierwszy na instrumentach nowo, ty też wiem, że podpatrzyłeś to, bardzo to jest ciekawy, ciekawy wygląd.
Tak. Dla mnie to też jest takie po prostu nadanie takiej faktury, takiego trochę efektu 3D do gitary. To się robi w ten sposób, że po prostu takimi szczotkami z włóknem się poleruje drewno przed lakierem i te miękkie słoje wycierają się szybciej niż te twarde i one jakby wystają później ponad instrument. Można to ładnie wtedy przetrzeć, przerelikować i bardzo fajnie się to komponuje. No musi być też kawałek, który fajnie się to nadaje, który będzie to ładnie eksponował, więc to drewno to jest też jeden kawałek takiego cedru, który po prostu wizualnie też był odpowiedni do tego zastosowania, nie?
Powiedz o gryfie, widzę na pierwszy rzut oka, że jest to pieczone drewno.
Wiesz co, to nie jest pieczone akurat drewno, to jest...
Aha, okej, zupełnie się nie znam.
<laughs> Nie, to słuszna pomyłka, bo on ma taki kolor bardzo karmelowy, ale to jest grusza, która naturalnie jest w takim ciemnym wybarwieniu.
Aha.
Ona taka jest, taka nawet lekki odcień różu w niej się znajduje w surowym materiale.
Ale bardzo fajny podgatunek, który znów przypomina w pewien sposób parametrami i fizycznymi, i akustycznymi klon. Więc jest to fajny zamiennik, który bardzo lubię stosować.
I fajnie, wiesz, wykończony widzę tutaj taki aksamitne wykończenie na tej części grającej, też takim delikatnym. Troszeczkę tutaj jest lakieru na tym gryfie, prawda?
Tak, to wszystkie są minimalnie polakierowane na tej części chwytnej, ale później są jakby wymyte takimi specjalnymi środkami tutaj do uzyskania tej patyny, czyli takiego ultra wytartego lakieru, który jest tylko w porach i w zasadzie nie czuć go w żaden sposób pod ręką. No i sekret tych takich gryfów w stylu vintage to jest między innymi właśnie to, o czym mówisz, czyli ten taki w dotyku bardzo przyjemny feeling i to się sprowadza do polerowania też samego drewna.
Mhm.
To musi być bardzo mocno wypolerowane. I główny element to jest sam profil tutaj podstrunnicy, ale ta krawędź tutaj podstrunnicy i obróbka tych progów to jest bardzo istotna sprawa, która nadaje właśnie feeling takiego trochę zużytego instrumentu, ale właśnie takiego bardzo gładkiego w odczuciu. Nie ma tu żadnych ostrych krawędzi, tylko to jest takie wszystko bardzo, bardzo ultra płynne, jakby ta ręka tutaj latami wycierała te progi i tą krawędź, nie?
Powiedz, jaki profil tutaj wybrałeś do tej gitary?
To jest troszkę taki większy profil. Zobacz sobie, jak to leży w ręku. To jest
Rzeczywiście, znaczy szerszy?
i szerszy, może szerszy nie tyle, co troszkę grubszy po prostu, nie? To jest dla mnie taki profil, który dla osób, które wolą troszeczkę większe gryfy, bardzo fajnie się sprawdza. Nie jest przesadnie jakieś takie U czy nocasterowy gryf. To nie jest coś takiego. To bardziej coś w stylu takiego porządnego fenderowskiego gryfu.
No, podoba mi się, jak wypełnia dłoń. Klucze, widzę klusony.
Klucze Klusony tradycyjnie, bardzo, bardzo sprawdzone, bardzo ulubione moje klucze.
No i dalej to jest Telecaster. No tutaj nie ma za bardzo, nie ma co kombinować.
Wiesz, no może
Jakie pick-upy tutaj wybrałeś?
w tym momencie są włożone takie pick-upy, które są troszeczkę ciemniejsze, mocniejsze niż takie standardowe vintage spec do Telecastera. Troszeczkę mają więcej takiego środkowego pasma i zarazem też dolnego pasma.
Ale no nie są, to nie jest jakiś set, który ma tam 10 kilo ohmów, to nadal są wartości rzędu 7 kilo, tak typowo do Telecastera. Magnesy Alnico 5, dosyć klasyczne, ale troszeczkę podbite w tej dolnej części brzmieniowo pick-upy.
Powiedz, jaki tutaj most? Ja jeszcze nie poznaję tak na oko.
Wiesz co, to jest Callahan.
A, okej.
Bardzo fajny mostek, ma tą taką grubość sobie, ma taką solidność pewną i bardzo dobrze mi się komponuje z tymi Telecasterami w stylu lat 60. właśnie. Do tych 50. wolę troszeczkę inne mostki wkładać.
Mhm. I mamy też oczywiście potrójny przełącznik, volume, tone. Bardzo fajnie dobrałeś płytkę. Ja pamiętam, że ta gitara kiedyś miała zwyczajną.
Zmieniłem ją, tak. Była miętowa i to ona też nadal fajnie wygląda z tą płytką, ale akurat ta płytka, która jest u mnie chyba już 6 albo 7 lat temu ją kupiłem, to jest pierwsza gitara, do której ona tak faktycznie pasuje i chyba tak końcowo ją zostawię. Podoba mi się.
Super, super się komponuje z tym srebrnym kolorem. To jest jakiś taki typowo stary, jakiś
Nie.
ten srebrny kolor, czy to jest już taki troszeczkę uwspółcześniony?
Srebrne były Inca Silver, coś takiego Fender robił, ale nie jest to z palety fenderowskiej kolor.
No właśnie, bo to z tym mi się kojarzy.
To jest też taki jakby mój pomysł trochę na kolor, bo on jest ze zwykłego, najzwyklejszego srebrnego metaliku. To jest taki zerowy kolor w palecie, nie wiem, czy ralowskiej, czy którejś, i on jest położony w taki sposób, że nie przykrywa w całości drewna. On nadal jest transparentny.
Mhm.
Pod spodem można zobaczyć normalnie kolor i fakturę drewna. I to jest później postarzane, to jest później przybrudzone tym takim lekko żółtawym nalotem i taki wygląd sobie tutaj wymyśliłem na tą gitarkę.
To gitara wygląda super. Zanim na niej zagramy, kochani, chcielibyśmy Was bardzo serdecznie zachęcić do subskrybowania do kanału SKG. Zostawcie komentarz, powiedzcie, jak te gitarki gadają u Was przez komputer, przez słuchawki i oczywiście paluch w górę zawsze jest bardzo doceniany. Zacznijmy na neckowym pick-upie. Ciekaw jestem, jak ta gitara się odezwie.
Bardzo lubię taki sound, przejrzysty, ciepły, pełny. Zobaczmy, co te środkowe dwa pick-upy nam powiedzą. Też taki fajny twang jest, bardzo fajnie, dynamicznie się odzywa ta gitara. No i bridge, ja lubię bridge zawsze sobie troszeczkę tutaj przyciemnić. Podejrzane akordy, podejrzane dźwięki, ale chyba sound tej gitary mówi sam za siebie. Szymon, ty co na takiej gitarze lubisz zagrać?
No zobaczmy sobie.
Ekstra, bardzo taki naturalny, przejrzysty i soczysty sound. Dzisiaj gitarkę mamy podłączoną do naszego pedalboardu z wielką ilością kostek, z których używamy tylko reverb. Potem idziemy kablem zielonym do wzmacniacza WEM, to jest oldschoolowy wzmacniacz. Powiedz kilka słów dla fanatyków tego typu sprzętu.
Wzmacniacz fenomenalny z 72 roku. To jest konstrukcja na głośniku Greenback, też oryginalny głośnik. Wzmacniacz konstrukcji tak naprawdę na dwóch R84, czyli 18 W, mniej więcej 15-20 W. Jest to zbliżona konstrukcja do Marshall Blues Breaker. Dla mnie bardzo fajny, dynamiczny, ciepły sound. Bardzo lubię ten wzmacniacz.
Super, dzięki serdeczne, Szymon, za pokazanie nam tej gitary. Wam dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia na kolejnym odcinku Pogawędek o gitarach.
Dzięki.
Cześć!